Kilka słów wstępu, dlatego że dzisiaj chciałabym troszeczkę powiedzieć o zdrowiu i o odporności, ale nie obędzie się bez opowieści o Nutrilite. Słuchajcie, Nutrilite jest firmą numer jeden dzisiaj na świecie, jeśli chodzi o produkcję suplementów. Jest to jedyna globalna marka, jedyna globalnie działająca firma, która sprzedaje suplementy i produkuje suplementy na podstawie własnych organicznych upraw. To jest firma, która, tak jak mama przed chwilą powiedziała, ma grubo już ponad osiemdziesiąt pięć lat. To jest firma, która powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku z wizji, z pasji i z tego, że ktoś, czyli założyciel firmy, Karl Rehnborg, zaczął patrzeć na to, że w roślinach jest coś niesamowitego. Ja troszeczkę chciałabym powiedzieć właśnie najpierw od strony, jak dbać o odporność i jak tę odporność budować, bo trochę nie byłoby fair, gdybym mówiła, że wystarczy tylko coś łyknąć. Odporność to jest cały złożony proces i bardzo ważne jest coś, co dzisiaj nazywamy takim holistycznym podejściem, czyli całościowym podejściem do organizmu. To jest zarówno to, co jemy, to jak funkcjonuje nasze ciało, ale też i nasza psychika. No i od czego warto zacząć? Pierwsza rzecz to jest to, że powinniśmy, to już też Inesa mówiła o dobrych źródłach na warzywa i owoce. Tak, powinniśmy jeść warzywa i owoce, najlepiej takie bio, tak zwane żywe jedzenie, dlatego że dzisiaj mówi się, że w ogóle współczesne społeczeństwa są przekarmione, ale niedożywione, to znaczy jemy za dużo kalorii, ale te składniki, które spożywamy, są coraz mniej, coraz mniej ich jest w pożywieniu, czyli to jedzenie jest coraz mniej wartościowe. Codziennie w diecie powinniśmy mieć przynajmniej jakąś porcję warzyw zielonych. Mogą to być jarmuż, szpinak, jarmuż to zresztą też kapustne, bo kapustne są bardzo dobre, różne sałaty, czyli musimy dbać o to, co spożywamy. Z tym wiąże się jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, tu niektórzy się zmartwią, ale powinniśmy unikać cukru. Cukier bardzo obniża ilość leukocytów, czyli tych komórek odpornościowych w naszej krwi. Druga rzecz, pamiętajmy też, że cukier to jest nie tylko cukier jako sacharoza w cukiernicy, cukiernicy i jakieś tam produkty słodkie. Cukier to też jest chociażby na przykład bagietka albo jakieś takie kluchy, tak? To jest też cukier i też musimy na takie produkty zdecydowanie uważać.
O czym już bardzo dużo mówiliśmy wcześniej, to jest kwestia zdrowych jelit, dlatego że w jelitach jest cały układ odpornościowy. Od bardzo dawna mówi się o tym, że jelita przekładają się na naszą odporność, odporność bierze się z jelit. Pamiętajmy o tym, że w jelitach żyją całe tryliony mikroorganizmów i wręcz nie, niemądrym byłoby o nie nie dbać. pięćdziesiąt do stu milionów komórek tworzy tak zwany trzewny czy jelitowy układ nerwowy. W związku z tym te jelita okazują się, i o tym się dzisiaj coraz więcej mówi, bardzo ważne. W ścianach jelit pamiętajmy też, że krąży więcej komórek odpornościowych niż znajdujemy w całej krwi i w szpiku. I też, co jest ważne, jelita to jest największy magazyn serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że ta jakość pożywienia, już wspomniana, plus dbałość o jelita w sensie takim, żeby nie nadużywać pewnych produktów, chociażby nie brać bez powodu antybiotyków, uważać na jakość mięsa, które spożywamy, bo ono często też jest nafaszerowane antybiotykami. Dbać o to, żeby w naszej diecie pojawiały się kiszonki, żeby pojawiały się jogurty dobrej jakości, czyli takie bez mleka w proszku dodawanego. Kolejny czynnik, jeśli chodzi o naszą odporność, to jest ruch. I też ciężko by było pomijać ten element, bo on jest bardzo ważny dla zdrowia. Dzisiaj wszyscy specjaliści mówią, że dwadzieścia trzydzieści minut jakiegokolwiek ruchu w ciągu dnia to jest coś bardzo ważnego. Dlaczego? Dlatego, że wtedy lepiej pracuje nasze serce, lepiej pracują nasze płuca, razem z potem wychodzi cała masa toksyn, czyli my się też w ten sposób um, oczyszczamy, poprawiamy funkcjonowanie całego naszego organizmu i bardzo ważna rzecz, ciężko jest nam się zmobilizować, no przeważnie, żeby się ruszyć. Powiem teraz z ręką na sercu, ja już miałam takie wrażenie przez ostatni czas, że jak weszłam w tryb treningowy i rzeczywiście regularnie ta siłownia trzy cztery razy w tygodniu mi się pojawiało i tak było przez ostatnie dwa i pół roku czy trzy lata nawet, to że już mnie nic z tego nie, nie wyprowadzi. A ostatnio się okazuje, że jak mi zamknęli siłownię, to naprawdę jest mi ciężko się zmobilizować, no bo tu dzieci są, tu pies skacze i w domu ćwiczenie zawsze jest takie troszeczkę trudniejsze. Natomiast sama jestem sobie zawsze wdzięczna, jak już to zrobię i do czego zmierzam, że ciężko się zmobilizować, ale nikt nie żałuje, że poćwiczył. To jest taka zasada. Kolejny element, jeśli chodzi o naszą odporność, słuchajcie, to jest sen. Sen jest bardzo ważny, dlatego że podczas snu my się regenerujemy. Podczas snu nasza szyszynka wytwarza melatoninę, czyli hormon, który umożliwia nam spanie, ale my sobie cały czas wszyscy z tym tutaj kładziemy kłody pod nogi. Dlaczego? Dlatego, że mamy bardzo dużo przeważnie niebieskiego światła, czyli siedzimy z tymi smartfonami, oglądamy telewizję, szczególnie to jest niezdrowe późno wieczorem.
I okazuje się, że to niebieskie światło strasznie zakłóca wydzielanie serotoniny, a serotonina też trzeba pamiętać, że jest takim naturalnym antyoksydantem, który nasz, nasz organizm wytwarza. Cały czas jakby zakłócanie tego rytmu dobowego powoduje, że nasza szyszynka zaczyna coraz gorzej pracować. Kolejny etap, kolejny taki punkt, o którym trzeba wspomnieć, ale to nie będzie temat na dziś, to jest kwestia czystej wody i czystego powietrza. Ta cała masa toksyn, które dzisiaj są czy w wodzie, czy w powietrzu, tych zanieczyszczeń, okazuje się, że bardzo wpływa na stan zdrowia. O niezdrowym, tym zanieczyszczonym powietrzu mówi się, że to zaczyna być przyczyną zgonów numer jeden, bo przekłada się na wiele różnych schorzeń, ale to już nie temat na teraz. Natomiast ja się bardzo cieszę, że u nas w ofercie mamy profesjonalny system oczyszczania wody eSpring i system profesjonalny oczyszczania powietrza też do wykorzystania w domu czy w jakichś przestrzeniach biurowych, czyli Atmosphere Sky, i to są oba urządzenia absolutnie topowe w swojej klasie. Kolejna rzecz to jest brak stresu. Stres to znowu jest taki czynnik bardzo obniżający odporność. Mówi się, że stres krótkotrwały ok, ale jeżeli cały czas jesteśmy w, w stresie, cały czas jest duża produkcja kortyzolu, wyczerpują się nadnercza, stres jest takim stanem, kiedy człowiek nie może się rozwijać, jakby nie ma, ma odciętą kreatywność, to jest taki stan przetrwania i długotrwały stres jest po prostu dla organizmu wręcz zabójczy. Kolejna rzecz, bardzo ważna, jeśli chodzi o odporność, często pomijana, to jest, słuchajcie, prawidłowa waga ciała. Okazuje się, że dzisiaj jest to poważny problem. Ja ostatnio nawet przeczytałam, co mnie trochę zszokowało, że przeciętna Amerykanka wyda w ciągu swojego życia dwieście tysięcy dolarów na wszelkie diety, programy treningowe i w trakcie tego życia schudnie i przytyje dziewięć razy. To jest niesamowity dzisiaj rynek i to też pokazuje, jak ta waga jest ważna. Wiadomo, że nieprawidłowa waga przekłada się w konsekwencji na bardzo wiele różnych chorób, chociażby choroby układu krążenia czy cukrzycę drugiego typu, ale i wiele innych chorób nowotworowe również. W Polsce ocenia się, że sześćdziesiąt procent ludzi ma nadwagę. I co jest bardzo niebezpieczne i takie niewróżące dobrze, dobrze na przyszłość, jeżeli tutaj nie, nie, nie będziemy działać jakoś mocniej, to to, że polskie dzieci są dzieci, dziećmi tyjącymi najszybciej w Europie. To jest po prostu plaga to, co się dzisiaj dzieje, a trzeba pamiętać, że każdy dodatkowy kilogram masy przekłada się na stan zapalny w organizmie i musimy pamiętać o tym, że otyłość tak naprawdę jest chorobą, więc to jest też bardzo ważny element. Teraz jeszcze co wpływa na odporność? Bardzo ważna rzecz. Kochaj i akceptuj siebie. Ludzie, którzy cały czas się nie mogą z różnymi rzeczami pogodzić, nie akceptują siebie, są dużo bardziej podatni na wszelkie choroby i obniżenie odporności. I druga bardzo ważna rzecz, tutaj zawsze przypominam sobie, jak o tym myślę, to o czym już bardzo dawno mówił Tim Foley, chociaż nie mówił tego dokładnie w kontekście zdrowia, ale mówił o tym, żeby być wdzięcznym i żeby przebaczać. I to jest też coś, co niesamowicie wpływa na odporność. Ludzie, którzy nie potrafią tego zrobić, ciągle coś tam sobie w tym organizmie blokują. I taka rzecz, która też bardzo wiąże się z Nutrilite, żyj w zgodzie z naturą, dlatego że my jesteśmy częścią natury, człowiek potrzebuje natury, człowiek potrzebuje poddychać w lesie, pochodzić boso po trawie, bo to znowu przekłada się na to, że nasz organizm jest bardziej w takiej harmonii i lepiej funkcjonujemy, wydzielają się hormony, które pomagają nam właśnie utrzymać tę odporność. Jeszcze taka ciekawostka i już zacznę mówić o konkretnych produktach. Chciałam Wam powiedzieć, że nikt z nas nie ma więcej niż siedem lat. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że my cały czas hodujemy nowe ciało. I co się okazuje, że komórki skóry wymieniają się co sześć siedem dni. Wyściółka płuc co cztery dni. Nasze kości wymieniają się najwolniej, to jest pięć siedem lat. Więc okazuje się, że my cały czas pracujemy na to, jakie nowe komórki będą powstawać w naszym, w naszym ciele i mamy jak najbardziej wpływ na to, żeby one były coraz lepszej jakości. No dobra, a teraz jak już mamy mówić o odporności i o konkretnych produktach Nutrilite, to co możemy polecić przede wszystkim dla osób, które chcą tak mocno wzmocnić tę odporność? Pierwszy produkt, który przychodzi mi na myśl, to jest oczywiście cynk. Cynk to jest produkt, który daje taki efekt, powiedziałabym, niemal natychmiastowy. To znaczy ja mam już przetestowane, że jak coś tam się zaczyna dziać, czyli takie jakieś, nie wiem, drapanie w gardle, osłabienie, czujemy, że nas gdzieś tam przewiało, to ta saszetka cynku, od razu mówię, cynk trzymamy przez chwilę w ustach, chodzi o to, żeby on już zadziałał na śluzówkę, nie popijamy go wodą, mimo że jest to coś, co przypomina nam jakieś takie preparaty witaminowe znane z dawnych, dawnych czasów, z dzieciństwa, to tego cynku nie popijamy wodą, on sobie podziała, on bardzo szybko wspomaga odporność i rzeczywiście daje taki bardzo natychmiastowy wręcz efekt.
My w domu zawsze mamy cynk, to jest preparat po prostu konieczny właśnie na takie sytuacje, bo wtedy nie ma czasu, żeby czekać, aż za dwa dni paczka przyjedzie. Więc jeżeli chcemy się wspomóc, cynk. Cynk oczywiście trzeba pamiętać, że jest w naszych wszystkich multiwitaminach i dla dzieci, i w Daily, i w Double X-ie, więc jakby mamy tego cynku też całkiem sporo w innych preparatach. Druga rzecz, aha, i cynk dlaczego? Cynk trzeba pamiętać, że jeżeli nie mamy w diecie dużo pestek, ziaren, orzechów, no to trzeba założyć, że te niedobory cynku są. Kolejna rzecz, magnez. Magnez będzie działał przeciwlękowo, będzie regulował ciśnienie krwi, będzie działał uspokajająco i to też jest preparat, którym warto się wspomóc, szczególnie że dzisiaj wiele osób właśnie z racji sytuacji też czuje jakieś takie poddenerwowanie, lęk. To są też takie sytuacje, które trochę tam obciążają tę psychikę, a w związku z tym przekłada się to na odporność organizmu. Oczywistym wyborem będą kwasy tłuszczowe omega trzy. My mamy kapitalny preparat, bo o co chodzi z omegą trzy? Wszyscy wiemy, że omega trzy, szczególnie D H A, to są te kwasy tłuszczowe, które działają bardzo mocno przeciwzapalnie, czyli dokładnie odwrotnie niż kwasy tłuszczowe omega sześć. Jedne i drugie nazywają się niezbędne, ale działają nieco inaczej. Te omega trzy, które znajdziemy właśnie w tłustych, dzikich rybach, na przykład mówi się o tym, żeby tego dzikiego łososia na przykład spożywać, ale również w orzechach, w oleju lnianym, w orzechach włoskich, oleju lnianym. Jeżeli mamy dostęp do dobrej jakości takich prawdziwych wiejskich jajek albo do dobrej jakości mięsa od takiej na przykład krowy, która żywiła się trawą na pastwisku, a nie była karmiona jakąś tam kukurydzą, innymi paszami, no to rzeczywiście produkty z tych zwierząt również będą miały dosyć dobrą równowagę kwasów tłuszczowych. Omega sześć to są głównie oleje roślinne i one będą działały prozapalnie w organizmie. My niestety mamy dzisiaj w diecie, tak jak mówimy o przeciętnym człowieku, dużo za dużo tych drugich, czyli tych omega sześć. W związku z tym musimy suplementować tylko i wyłącznie omega trzy. Nie ma sensu w ogóle suplementować preparatów omega trzy plus sześć, bo nam chodzi o to, żeby wyrównać proporcje na korzyść omegi trzy. Omega trzy działa również przeciwdepresyjnie, jest to udowodnione, szczególnie w przypadku osób z nawracającą depresją. Te osoby, które suplementują się omegą trzy, rzeczywiście bardzo się chronią.
Działa również na koncentrację, rozpuszcza blaszki miażdżycowe. Tych zastosowań tego preparatu jest bardzo dużo. Ja powiem szczerze, że u nas w domu nikogo nie pytam, każdy dostaje taką porcyjkę rano różnych preparatów i tam zawsze jest multiwitamina, witamina C, tam jest zawsze omega i zawsze też przyjmujemy kolejny preparat, o którym chcę powiedzieć, czyli witaminę D. Generalnie możemy śmiało założyć, że osoby, które żyją w naszym klimacie, mają na pewno niedobory witaminy D i to często spore niedobory. Ja powiem szczerze, że jak widzę takie wyniki, które czasami ktoś nam przyniesie, jak zrobi sobie badanie, oznaczy poziom z krwi, to albo ludzie są gdzieś tam bardzo poniżej normy, albo gdzieś tam no prawie do tej dolnej granicy normy dochodzą. Natomiast mówi się, że takie optymalne wyniki to są od sześćdziesięciu w górę, natomiast te wyniki poniżej dwudziestu wręcz już są bardzo niebezpieczne, dlatego że grożą ich chorobami autoimmunologicznymi, a w skrajnych przypadkach nawet nowotworami. Witamina D to znowu temat depresja, tak, i bardzo mocno wspomaga odporność organizmu, więc musimy założyć, że po prostu bez suplementacji witaminą D nie da się osiągnąć tych optymalnych poziomów, nawet jeżeli latem wystawiamy się na słońce, nawet jeżeli dbamy o dietę, to w naszej szerokości geograficznej jest to praktycznie niemożliwe, więc pamiętajmy, że mamy preparat z witaminą D. Ja przyznaję, że jemy go w nieco większych dawkach niż sugeruje opakowanie. I mamy witaminę D również w preparatach multiwitaminowych. Kolejna, kolejny preparat, o którym troszkę wspomnę, jeżeli chodzi o odporność, to jest rhodiola. Oprócz tego, że sprzyja odchudzaniu, dlatego że ma kofeinę i można spokojnie ten preparat przyjmować, jeżeli na przykład troszeczkę chcemy się odchudzić. Natomiast rhodiola to jest również różenie, różeniec, to jest taka roślina, która działa bardzo silnie odpornościowo i przeciwzapalnie, jest bardzo silnym antyoksydantem i jest bardzo wskazana przy wszelkich chorobach neurodegeneracyjnych, więc też warto sięgnąć po ten preparat. Kolejna rzecz to jest koncentrat warzyw i owoców. I koncentrat warzyw i owoców to jest też taka bardzo silna mieszanina wszystkich składników, które są potrzebne do budowania odporności. Jak czytamy książki chociażby dotyczące odporności przeciwnowotworowej, to okazuje się, że właśnie wszystkie polecane składniki wyciągi roślinne są w tym preparacie. Tutaj przede wszystkim trzeba pamiętać o kwasie elagowym. On na przykład jest w granacie, w jagodach, w ogóle w owocach jagodowych. Jest bardzo silnym antyoksydantem, czyli zwalcza wolne rodniki, chroni nasze D N A, wiąże metale ciężkie, działa właśnie przeciwnowotworowo. I drugi preparat, drugi składnik w tym preparacie to jest hesperydyna, to jest też bardzo silny antyoksydant i ona wspomaga syntezę kolagenu, wzmacnia ściany naczyń, jest najczęściej w miąższu i, i w skórce cytrusów. Co jeszcze? Jeżeli mówimy o odporności, to nie możemy zapomnieć jeszcze o jednym preparacie. To taki mniej oczywisty wybór to będą witaminy z grupy B. My często mamy spore niedobory tych witamin. Pierwsza rzecz to jest niacyna i tutaj ostatnio, kiedy mówiliśmy o odporności psychicznej, dużo na ten temat było, natomiast ona rzeczywiście bardzo do-, mocno wpływa na funkcjonowanie układu nerwowego i na to, żebyśmy dobrze spali, więc znowu ten sen. Mamy, czyli była tiamina. Teraz niacyna, czyli witamina B trzy, wspomaga koncentrację, znowu na bezsenność. Często niedobory objawiają się tym, że mamy słabą odporność na, na zimno, ale również migreny, bezsenność to są też takie charakterystyczne objawy u osób, które mają niedobory tej witaminy. No i jeszcze bardzo słynna w ostatnim czasie witamina B dwanaście. Oczywiście zawsze muszą suplementować tę witaminę osoby na diecie wegańskiej. Natomiast okazuje się, że w ogóle bardzo dużo osób ma niedobory tej witaminy. Dlaczego? Niedobór przekłada się na anemię i, i na słabą odporność. A dlaczego? Dlatego, że dzisiaj wiele osób znowu ulega reklamom i słyszą ciągle w telewizji, że jak tam zjem coś ciężkiego, mam zgagę, za dużo kwasów, to w takim razie muszę taką magiczną tabletkę łyknąć, a to są takie preparaty, które są bardzo w sumie niezdrowe. To są inhibitory pompy protonowej i one tak naprawdę co robią? Blokują wydzielanie kwasów i wtedy też nasz organizm nie przyswaja tej witaminy B dwanaście, którą powinien przyswoić z pożywienia i to się przekłada właśnie na duże niedobory, a te niedobory właśnie powodują anemię i słabą odporność. No i jeszcze na koniec zostawiłam sobie na deser trzy preparaty, ale powiem o nich jednocześnie. To są preparaty, w których przede wszystkim chodzi o białko, no i o aminokwasy. Czyli w sumie można to przyporządkować do jednej grupy. Już nie będę tego dokładnie omawiać dzisiaj, natomiast o, co, o, o którym składniku przede wszystkim chciałam powiedzieć? O tryptofanie. Tryptofan to jest jeden z takich aminokwasów egzogennych, czyli takich aminokwasów, które musimy dostarczyć z pożywieniem z zewnątrz. I on jest bardzo ważny dla naszego układu nerwowego, łagodzi objawy stresu, dodaje energii, bardzo podnosi odporność i co jest ważne, on przekształca się w naszym organizmie do serotoniny.
No i właśnie ta odpowiednia ilość serotoniny to też jest dobra odporność. No i jak już mówimy, też tak wspominam o tej prawidłowej wadze, o odchudzaniu, to trzeba też wspomnieć, że jeżeli mamy odpowiedni poziom tryptofanu, to wówczas nasz organizm nie czuje tak dużego łaknienia, na, nie mamy takiej chęci na węglowodany, czyli na te cukry. W związku z tym łatwiej jest utrzymać prawidłową masę ciała. Ja nie jestem wprawdzie jakby jakimś zdefiniowanym wrogiem węglowodanów, bo uważam, że każdy człowiek musi stosować taką dietę, jaka mu pasuje, pod warunkiem, że jest to zdrowa dieta. I oczywiście można mówić, że jedni keto, jedni paleo, jedni na wegańskiej. Ja myślę, że każda dieta, jeżeli jest mądrze przeprowadzona i służy nam, dobrze się na niej czujemy, jest okej. Ale warto pamiętać, że po prostu te proste węglowodany w żadnej diecie, znaczy w keto to w ogóle nie ma o tym mowy, ale nawet w jakichś takich dietach śródziemnomorskich i tak dalej, one też są niewskazane i warto zastąpić zawsze, jak już mówimy o węglowodanach, to jeść te rzeczy z grubego przemiału, takie bardziej wartościowe i takie, które wolniej podnoszą poziom cukru we krwi, a nie tak gwałtownie, no bo czy zjemy bułkę, czy cukier z cukiernicy wejdzie w sumie na to samo. Także słuchajcie, ja myślę, że tyle ode mnie, bo już nie chcę tego przyciągać. Ja przede wszystkim życzę wszystkim bardzo dużo optymizmu, bo pamiętajcie, że odporność bierze się również z naszego nastawienia, z naszej głowy, tego, żebyśmy byli zadowoleni i przede wszystkim, żebyśmy o siebie dbali, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, żebyśmy się suplementowali, wspomagali tę odporność, bo to jest najważniejsze. Także wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem. Pa, pa!